Kioski do niedawna stanowiły nieodłączną część krajobrazu polskich miast i miasteczek. Można było w nich kupić gazety, bilety komunikacyjne, słodycze, napoje i całą masę innych artykułów. Małe sklepiki często były też miejscem spotkań lokalnej społeczności, obok których rozmawiano i wymieniano się najnowszymi plotkami. Dzisiaj te charakterystyczne, prostokątne budynki nie są już tak częstym widokiem. Kiosk Hieronima Cybulskiego skrywał bardzo mroczne tajemnice, a o szokujących wydarzeniach, do których tam doszło, informowano na pierwszych stronach gazet. Przedwojenna kronika kryminalna. Zapraszam, Kamil Barnowski. Ten odcinek powstał dzięki waszemu wsparciu w serwisie Patronite. Jeśli chcesz dołączyć do patronów kanału Opowiem Ci historię, kliknij w link dostępny w opisie filmu. Z góry dziękuję. piątego lutego tysiąc dziewięćset trzydziestego czwartego roku był prawdziwie mroźnym dniem. Przy ulicy Poniatowskiego, w nowo budowanej dzielnicy Lwowa, trwały prace przy wznoszącym się domu akademickim. Po drugiej stronie jezdni znajdował się malowniczy Park Kilińskiego, a w nim, tuż przy dobrze utrzymanej ścieżce, od miesięcy leżał potrzebny do budowy piasek. Korzystali z niego robotnicy oraz pracownicy miejscy zajmujący się utrzymaniem parku. Tego dnia, jak co dzień, jeden z mężczyzn podjechał wysłużoną taczką i zaczął ładować piasek. Zaspanego robotnika z rutyny wyrwały jednak świeże ślady krwi na białym śniegu, które prowadziły w zarośla. Ostrożnie zbliżył się do krzaków i z przerażeniem odkrył kawałki brunatnego mięsa. Natychmiast zaalarmował Jana Czyża, dozorcę z placu Targów Wschodnich, a ten policję z pobliskiego posterunku. Choć mogła to być zwierzęca padlina, intuicja podpowiadała im najgorsze. Po funkcjonariuszach na miejsce przybył prokurator i lekarz sądowy, którzy potwierdzili mrożące krew w żyłach przypuszczenia. W istocie były to części ludzkiego tułowia z trzema kawałkami żeber, fragmentem podbrzusza i kawałkiem kręgosłupa.
Ich jaskrawy kolor wskazywał na to, że zwłoki są całkiem świeże. Podrzucono je tego samego lub najdalej poprzedniego dnia, a krew była zastygła. Oznaczało to, że morderstwa nie dokonano na miejscu. Ponieważ brakowało kończyn i głowy, identyfikacja ofiary była zdecydowanie utrudniona. Wśród znalezionych fragmentów ciała odnaleziono piersi. Śledczy mieli więc pewność, że zwłoki należą do kobiety. Na niektórych znalezionych częściach przyklejone były fragmenty pudełek dwóch marek papierosów, płaskie i sport. Było ich na tyle dużo, że nasunęło to śledczym myśl, że być może zabójstwo nastąpiło w sklepie lub w fabryce papierosów. Rozpoczęto poszukiwania reszty ciała denatki. Część parku została odgrodzona, by mieszkańcy Lwowa nie zatarli ewentualnych śladów.
Zarządzono skrupulatne badanie terenu, na którym znaleziono łącznie jedenaście kawałków poćwiartowanego ciała ludzkiego, rozrzuconego w trzech miejscach. Wszystkie kawałki ciała ludzkiego noszą ślady spalenia, przy czym łącznie ważą około czternaście kilogramów. Mimo skrzętnych poszukiwań w całym parku Kilińskiego oraz wzdłuż nasypu pobliskiego toru kolejowego, nie zdołano zrazu odnaleźć rąk, nóg i głowy ludzkiej.
Z pomocą policyjnego psa i informacji od mieszkańców kolejne części ciała odnaleziono następnego dnia w innych rejonach Śródmieścia, między innymi w cegielni Nachta przy ulicy Tarnowskiego oraz w parku Jordana. W ciągu dwóch dni natrafiono na czterdzieści cztery poćwiartowane fragmenty ciała, które przekazano do Instytutu Medycyny Sądowej. Stwierdzono, że ofiarą była dobrze odżywiona młoda kobieta w wieku dwadzieścia osiem trzydzieści lat. Na mieszkańców Lwowa padł blady strach. Prasa od razu podchwyciła sensacyjny temat. Rozprawiano o psychopatycznym mordercy, bestii, która pastwi się nad ofiarami i nie tylko je zabija, ale też z premedytacją rozrzuca zwłoki w różnych miejscach, co utrudnia ich identyfikację. Policja stanęła przed trudnym zadaniem, ale pierwsze wskazówki pojawiły się właściwie same już kilka dni później. Kilku handlarzy zgłosiło policji, że Michał Kołodziej, niektóre źródła podają imię Mikołaj, brukarz, wezwał ich do siebie i zaproponował sprzedaż eleganckiego damskiego płaszcza w kolorze granatowym. Na ubraniu zauważyli jednak sprane ślady przypominające krew. Odmówili kupna, a wiedząc o poszukiwaniach mordercy, na wszelki wypadek zgłosili ten fakt policji. Mundurowi, nie mając innych tropów, nie zwlekali z przesłuchaniem.
Zaskoczony mężczyzna przyznał od razu, że płaszcz otrzymał od inwalidy wojennego, Hieronima Cybulskiego, który prowadzi kiosk przy ulicy Świętej Zofii, tuż przy wyjściu z Parku Kilińskiego. Polecił mu on sprzedać go za piętnaście złotych. Zeznał również, że towarzyszył kioskarzowi na ulicy Poniatowskiego, gdzie wyrzucał z taczki mięso, informując, że kupił koninę, która się zepsuła, a jej zapach odstrasza klientów kiosku. czterdziestoczteroletni Cybulski w tysiąc dziewięćset czternastym roku wstąpił do wojska austriackiego i przeszedł kolejno kampanię rosyjską i włoską, a na polu bitwy został ranny w głowę. Później brał udział w wojnie polsko-bolszewickiej. Już jako plutonowy uzyskał szereg odznaczeń. Po wojnie za swoje zasługi otrzymał koncesję na kiosk. Był to nieco większy od dzisiejszych kiosków pawilonik z papierosami i prasą. Położony na skrzyżowaniu ulic Zofii, Dwernickiego, Parkowej i Poniatowskiego. Odkąd trzy lata wcześniej rozszedł się z żoną, pomieszkiwał w budce, a także często zapraszał do niej towarzystwo na libacje alkoholowe i orgie. Policjanci przystąpili do obserwacji i pod pretekstem kupna papierosów wciągnęli mężczyznę w rozmowę. Jeden z wywiadowców akurat przechodził obok kiosku, gdy spotkał Cybulskiego niosącego spory pakunek. Ponieważ znali się wcześniej, a śledczy niczego jeszcze nie podejrzewał, zapytał, jak Hieronim się ma. Ten odpowiedział, że właśnie idzie do klienta z papierosami. Godzinę później mężczyźni zetknęli się ponownie, ale tym razem podejrzany miał już w ręku papier poplamiony krwią. To zapaliło czerwoną lampkę w głowie policjanta, który zawiadomił Wydział Śledczy i zarządzono przeszukanie. Gazeta Lwowska z dziewiątego lutego tysiąc dziewięćset trzydziestego czwartego roku tak relacjonowała rewizję.
Cała podłoga zaśmiecona, skąpana była krwią. W kątach znajdowały się skrwawione szmaty i strzępy ubioru damskiego. Wśród rupieci na podłodze znaleziono kilka palców rąk. Na półce w teczce znajdowała się głowa, zmasakrowana tak, że żadnych rysów twarzy nie można było rozpoznać. Na stole leżały narzędzia mordu. Ręczna piłka, siekiera i nóż, którym zbrodniarz w chwili przybycia policji krajał słoninę.
Hieronim Cybulski był zaskoczony.
Panowie do mnie? Ja przecież nic nie zrobiłem. To była prostytutka.
Powiedział do funkcjonariuszy. We wnętrzu kiosku, oprócz elementów ciała ofiary, znaleziono zakrwawione części garderoby damskiej, zielony sweter, beret, porwaną sukienkę, szalik, buty i podwiązki biodrowe. Z budki wyprowadzono mężczyznę zakutego w kajdanki. Choć przyznał się do rozrzucenia zwłok, to kategorycznie zaprzeczał zamordowaniu kobiety. Nie potrafił również powiedzieć, jak się nazywała. Na komisariat sprowadzono więc wszystkie panie lekkich obyczajów z placu Bernardyńskiego i Halickiego, które zgodnie potwierdziły, że od kilku dni nie widziały Mili, czyli czterdziestolatki pochodzącej z Warszawy, Emilii Szef. Niektóre źródła podają nazwisko Szefer. Należała ona do nieciekawego typu dziewcząt ulicznych. Oprócz prostytucji trudniła się też paserstwem. Za ukrywanie skradzionych rzeczy była skazana na półtora roku więzienia. Po odbyciu kary przyjechała do Lwowa. Zielony sweter oraz granatowy płaszcz rozpoznała również jej gospodyni, Genowefa Borowa, która sama pożyczyła ten płaszcz ofierze. Przesłuchiwany kioskarz zeznał, że w sobotę spotkał na placu Halickim dziewczynę, która wpadła mu w oko. Przez jakiś czas spacerowali po mieście i oddawali się rozmowie, a następnie zaprosił ją do swojego kiosku na wódkę i zakąskę. Tam oddali się miłości i kontynuowali libację. Potem dziewczyna postanowiła zakończyć swoje życie, wypijając truciznę. Bojąc się odpowiedzialności, Cybulski postanowił pozbyć się zwłok, ćwiartując je i porzucając w różnych miejscach. To jednak nie przekonało śledczych. Niewinni ludzie nie ćwiartują przecież zwłok, tylko wzywają pomoc. I mieli rację. Zatrzymany kilkukrotnie zmieniał wersję wydarzeń, po czym ostatecznie przyznał, że otruł kobietę, dolewając jej do wódki cyjanku potasu, gdyż był ciekawy, jak działa ten środek. Truciznę, którą rzeczywiście znaleziono podczas przeszukania kiosku, otrzymał od znajomego woźnego z uniwersytetu, Franciszka Obacza. Powiedział mu, że zamierza otruć psa. Po śmierci szewówny rozpoczął rozczłonkowywanie zwłok. Do piątej nad ranem napełnił dwie teczki, a resztę z niedociętą jeszcze głową włożył do drelichowego worka i położył obok łóżka. Następnie poszedł spać. O siódmej Cybulski jak gdyby nigdy nic wrócił do pracy.
Oto w ciągu niedzieli i poniedziałku Cybulski normalnie sprzedawał w kiosku, mając jeszcze pod ladą większą część zwłok. W przerwach między obsługiwaniem klientów systematycznie krajał zwłoki na drobne cząstki, a gdy zjawiał się przy okienku klient, Cybulski ocierał zakrwawione dłonie w serwetkę i obsługiwał klienta.
Zeznał także, że po południu napotkany znajomy brukarz, Kołodziej, pomagał mu wynieść mięso z obu teczek. Kołodziej stanowczo zaprzeczał. Prokuratura nakazała więc doprowadzenie do sądowego więzienia całej trójki – Cybulskiego, Kołodzieja i Obacza. Ten ostatni nie uniknął również kontroli swojego mieszkania, w którym ujawniono spore zapasy chemikaliów z uniwersyteckiego laboratorium. Dzień po tragicznym zdarzeniu do Cybulskiego udał się Marian Pobożnik z dziewięcioletnim Zbyszkiem. Wyrzucał mu złe traktowanie żony i pozostawienie syna na pastwę losu. Ten, by uspokoić płaczącego chłopca, podarował mu parę rękawiczek, jak się potem okazało, należących do ofiary. Odwiedził go także jego stały partner szachowy, mieszkający w pobliżu pan Franciszek, z którym to rozegrał partyjkę przy okienku. Mężczyźni mieli umowę, że w razie przegranej Cybulskiego płacił on papierosami. Natomiast w przypadku przegranej partnera dostarczał on do kiosku wiązkę drewna na opał. Tego dnia wygrał Cybulski, ale odmówił Franciszkowi przysługi, ponieważ mówił, że ma wystarczająco materiału na opał. We wtorek z kolei w kiosku pojawił się dostawca gazet, któremu kioskarz zapowiedział, żeby następnym razem dostarczył większą liczbę egzemplarzy, ponieważ w mieście wybuchła sensacja i sprzedaż na pewno się zwiększy. W żaden sposób nie zdradził, że ma w tych wydarzeniach swój znaczący udział. Nadal trwały też poszukiwania szczątków Emilii Szef. Mimo odnalezienia czterdziestu czterech części, wciąż brakowało szyi, części dłoni i narządów rodnych, które sprawca zapewne starał się zniszczyć, by uniemożliwić identyfikację płci swojej ofiary. Zakładano, że te części ciała mogły zostać pożarte przez kruki. Zlecono badania chemiczne żołądka kobiety, by wykazać obecność cyjanku, ale ich wynik był zaskakujący. Po truciźnie nie było śladu. Ale biegli wyczuli zapach migdałów, co wskazywało na użycie cyjanku. Sprawa krwawego kioskarza zainteresowała przede wszystkim środowisko lekarskie, które analizowało poszczególne fazy zbrodni z perspektywy nowoczesnej psychiatrii oraz prawników rozważających, w jaki sposób oskarżony będzie sądzony. Prasa z kolei rozpisywała się o jego życiu prywatnym.
Żona Cybulskiego, Zofia, poznała go po przyjeździe do Lwowa z Wiednia. Początkowo Hieronim pełnił funkcję posterunkowego policji, ale za niesubordynację został szybko zwolniony. Zofia wówczas zachorowała, a opieka mężczyzny zbliżyła ich do siebie. Po kilkutygodniowym narzeczeństwie postanowili się pobrać, czego owocem był syn Zbyszek. Małżeństwo uchodziło za całkiem zgodne, a kiosk w centrum miasta przynosił dochody pozwalające rodzinie bezpiecznie się utrzymać. Ale Hieronim szybko zaczął trwonić majątek na alkoholowe libacje i prostytutki, zaś jego żona na wyścigi konne i spotkania z przyjaciółmi.
Coraz bardziej staczał się na dno, hołdując najniższym instynktom człowieka zwyrodniałego, znajdującego rozkosz w widoku krwi i męczarniach ludzi i zwierząt. Stale otaczał się degeneratami.
Zofia opowiadała, że mąż maltretował ją i bił, dwukrotnie usiłował ją nawet zamordować. Hulaszczy tryb życia spowodował, że musiała zastawić i sprzedać wszystkie kosztowności i pościel, aż w końcu uciekła od Cybulskiego. Wyjechała za pracą do Złoczowa, a małego Zbyszka przyjął na wychowanie ich znajomy Marian Pobożnik. Kobieta przyznała, że niemal natychmiast po przeczytaniu pierwszych informacji na temat zbrodni zaczęła podejrzewać, że jest ona dziełem Hieronima Cybulskiego. Jej zdaniem miał on wprost zwierzęce instynkty, co potwierdzały też zeznania innych osób. Gdy jeden z jego znajomych usiłował odebrać sobie życie przy pomocy brzytwy, Cybulski błagał, by pokazał mu po tym ślad na skórze. Innego razu w parku chłopiec z pobliskiej szkoły potknął się i rozbił nos. Choć obok było ambulatorium, pomoc zaoferował kioskarz, który umyślnie przedłużał krwotok, czerpiąc przyjemność z widoku lejącej się krwi. Opowiadano także o wypadku kobiety, która dosłownie na kilka dni przed zbrodnią upadła przy krawężniku niedaleko kiosku. Gdy lekarze opatrywali jej rany, Cybulski wpatrywał się w ślady krwi na jezdni, a po wszystkim z namaszczeniem je wycierał, nie zważając na to, że w tym czasie ktoś dokonywał w jego sklepiku kradzieży. Co ciekawe, Cybulski prowadził dzienniczek, w którym skrupulatnie notował wydatki i wpływy, opisywał swoje miłosne perypetie, a nawet prognozę pogody na kolejny dzień. To z niego wiadomo, że w tysiąc dziewięćset dwudziestym szóstym roku planował popełnić samobójstwo, ale przeszkodzono mu w tym w ostatnim momencie. W ten sam sposób wyszło też na jaw, że Emilia Szef wcale nie przyszła do kiosku dobrowolnie. Opierała się i nie miała ochoty na towarzystwo mężczyzny. Ten jednak zamówił dorożkę i przekonał ją do odwiedzin.
Wizja lokalna w kiosku zgromadziła tak wielu gapiów, że do ich rozpędzenia wezwano oddział policji konnej. Każdy chciał na własne oczy zobaczyć sadystę zwanego lwowskim Kurtenem, od nazwiska Petera Kurtena, seryjnego zabójcy, wampira z Düsseldorfu. Doprowadzony przez prokuratora i sędziego śledczego oskarżony ze stoickim spokojem przyznał, że dusił ofiarę w pijackim szale i gdzie wylał wiadro krwi. W tym miejscu, pod warstwą śniegu, znaleziono kość z nogi denatki, a kawałek dalej inny płat ciała. Finalnie, za bezpośrednią przyczynę śmierci Emilii Szef uznano cios zadany tępym narzędziem. Założono, że do zgonu doszło, gdy upojona alkoholem i podtruta kobieta zasnęła w kiosku. Na ten rodzaj śmierci wskazywało uszkodzenie czaszki, którą odnaleziono w budce. Rozprawa odbyła się błyskawicznie, bo już dwudziestego szóstego lutego, przed tak zwanym sądem doraźnym, czyli w specjalnym, zaostrzonym trybie orzekania kary. Wielkie wrażenie robił też udział profesora Sieradzkiego, kierownika Instytutu Medycyny Sądowej, który miał rzucić nieco światła na pobudki, jakimi kierował się oskarżony, oraz omówić inne przypadki podobnych zbrodni. Rozprawa miała się odbyć w małej sali sądu apelacyjnego, ale ponieważ spodziewano się większej publiczności, przeniesiono ją do sali głównej. Mieściła ona około stu osób. Dwa lata wcześniej na karę śmierci skazano w niej Ritę Gorgonową w jednym z najgłośniejszych procesów międzywojennej Polski. Bilety wstępu rozeszły się w mgnieniu oka. Sprawdzano je dwukrotnie przy wejściu do budynku oraz przy czterech drzwiach prowadzących do sali. Znaczną część publiczności stanowiły kobiety w odświętnych ubraniach i naukowcy, psychiatrzy i prawnicy. Ludzie, którzy śledzili prasę, mogli czuć się nieco rozczarowani. Psychopatyczny morderca z pierwszych stron gazet był przeciętnej budowy, łysiejącym mężczyzną o rudych włosach z przyciętym wąsem. W drewnianej ławie siedział skulony, choć opanowany.
Twarz jego napiętnowana jest niskimi instynktami. Fotografie zamieszczone w pismach nie oddają ani w części tej ohydy, jaka wyziera z jego twarzy. Pod tym względem nie jest fotogeniczny. Przezwisko Lwowski Kurten należy mu się nie tylko z racji potworności jego zbrodni, ale także i z wyglądu.
Cybulski całkowicie przyznał się do zbrodni. Opowiedział, jak wsypał cyjanek do kieliszka wódki zwabionej ofiary, a następnie stuknął o niego swój kieliszek, mówiąc na zdrowie. Wywołało to szmer oburzenia na sali. Wszyscy jednak czekali na opinię biegłych.
Cybulski, jakkolwiek jest luetykiem w trzecim stadium i nałogowym alkoholikiem, znajduje się w pełni władz umysłowych. Lekarze zgodnie stwierdzili, że u oskarżonego nie dostrzegli upośledzenia w rozwoju umysłu, zaś zachowanie pamięci czynu oraz brak luk pamięciowych z tego okresu świadczą, że w chwili krytycznej nie znajdował się oskarżony w stanie przemijającego zaburzenia przytomności. Biorąc jednak pod uwagę chorobę Cybulskiego, biegli orzekli, że zdolność rozpoznania znaczenia czynu lub kierowania postępowaniem była u niego tylko w chwili popełnienia przestępstwa w znacznym stopniu ograniczona.
Profesor Sieradzki zaznaczył również, że Cybulski, ćwiartując zwłoki nożem, piłką i siekierą, działał z precyzją wytrawnego prosektora. Głowa zamordowanej została pokazana na rozprawie, a później zachowana w Instytucie Medycyny Sądowej. Przesłuchano również dwunastu świadków, w tym Kołodzieja i Obacza, których procesy przekazano Trybunałowi Zwykłemu, a także funkcjonariuszy policji i przyjaciółki ofiary. Następnie rozprawę utajniono ku rozgoryczeniu publiczności, która zmuszona była opuścić salę. Domagał się tego kurator szkolny Jerzy Gadomski, by zmniejszyć szanse szerzenia się tego typu zbrodni. Poparł go profesor prawa karnego Juliusz Makarewicz, który powiedział prasie.
Minęły czasy publicznego wykonania śmierci. Minąć powinny zwyczaje doszczętnego wypełnienia wielkich sal sądowych ludźmi mającymi wiele wolnego czasu.
Uważał on, że jeśli konieczna jest społeczna kontrola procesu, to w zupełności wystarczy, jeśli na sali znajdzie się kilku czy kilkunastu przedstawicieli prasy, ponieważ sąd to nie teatr i nie ma w nim miejsca na widzów żądnych sensacji. W czasie krótkiej przerwy do sali zajrzała żona Cybulskiego z synem oraz jego brat Antoni, który przyniósł mu marynarkę. Rozprawa dowodowa trwała cały dzień, podczas której oskarżony ze szczegółami opowiedział o popełnionej zbrodni. Wychodząc na korytarz, odnalazł wzrokiem żonę i krzyknął do niej.
Wyznałem wszystko.
Kolejnego dnia miały nastąpić mowy każdej ze stron. Prokurator podtrzymał oskarżenie. Obrońca zaś wykazywał, iż oskarżony jest szarym bohaterem z polskich Termopil. Dokładnie chodziło o bitwę pod Zadwórzem, w której brał udział. Cybulski przez cały czas przemówień płakał, ukrywając twarz w dłoniach.
Przed ogłoszeniem wyroku wpuszczono publiczność. Na sali znów zaroiło się od wystrojonych pań, licznych przedstawicieli palestry oraz lekarzy. W ostatnim słowie oskarżony na klęczkach prosił o darowanie życia, bo choć popełnił straszliwą zbrodnię, chce żyć i błaga o łaskę. Sąd rzeczywiście był łaskawy. Hieronima Cybulskiego skazano na dożywocie, ale uniknął kary śmierci przez powieszenie. Pod uwagę wzięto bowiem okoliczność łagodzącą w postaci opinii biegłych.
Sąd w uzasadnieniu wyroku podkreślił, że w myśl ustawy o sądach doraźnych oskarżony winien był być skazany na karę śmierci. W myśl tej ustawy bowiem nie mają zastosowania względy na stan chorobowy oskarżonego. Częściowe osłabienie rozeznania przestępczości czynu u oskarżonego Cybulskiego zostało jednak przez rzeczoznawców stwierdzone, co stanowi do tego stopnia okoliczność łagodzącą, że sąd uznał karę dożywotniego więzienia za wystarczającą.
Oddalono również powództwo siostry ofiary, która wniosła o dziesięć tysięcy zadośćuczynienia, ponieważ w trybie doraźnym nie można było takiej sprawy rozpatrywać. Oskarżony ze spokojem przyjął wyrok. Wyprowadzany, po raz ostatni spojrzał w oczy żony i syna. Rodzina uzyskała zgodę na widzenie ze skazanym dopiero w więzieniu. Jedna z dalszych krewnych pod wpływem silnych emocji zemdlała i została zabrana z sądu przez pogotowie ratunkowe. Hieronim Cybulski trafił do więzienia Brygidki przy ulicy Kazimierzowskiej, gdzie spędzić miał resztę swojego życia, wyeliminowany na stałe ze społeczeństwa. Z biegiem czasu za kratami zaczął o siebie dbać, czytać książki i modlić się. Nikt nie przypuszczał, że już za pięć lat, we wrześniu trzydziestego dziewiątego roku, zostanie wypuszczony wraz z innymi więźniami kryminalnymi i politycznymi wskutek wrześniowej klęski i okupacji terenów R P przez hitlerowców i Sowietów. Michał Kołodziej został ostatecznie uniewinniony przez sąd. Do końca był przekonany, że pomaga Cybulskiemu pozbyć się koniny. I był naprawdę zdziwiony, gdy okazała się ona ludzkim mięsem.
Ten odcinek powstał dzięki waszemu wsparciu w serwisie Patronite. Jeśli chcesz dołączyć do patronów kanału Opowiem Ci historię, kliknij w link dostępny w opisie filmu. Z góry dziękuję.